Witajcie, drogie dzieci. Dzisiaj wujek Jasnowidz przeczyta wam bajkę, którą napisał i która już jest na liście lektur obowiązkowych. Słuchajcie uważnie, bo jest to piękna bajka o Kurduplosławie i chłopcu, który lubił długopisy. Dawno, dawno temu, albo nie tak dawno, bo historia płata czasem figle, gdzieś pomiędzy wschodem i zachodem, morzem i górami istniała pozbawiona znaczenia kraina, miodem i mlekiem płynąca, Pislandią zwana. Żyli w niej ludzie nad podziw szczęśliwi, a największe szczytowanie szczęścia odczuwali, opluwając wszystko, czego nie rozumieli i rojąc sobie, iż są najwspanialszą nacją na świecie. Dookoła tej krainy był świat pełen takich obrzydliwości, jak rozwój cywilizacyjny, tolerancja i fuj demokracja. Tak paskudny był ten świat, że wszyscy obywatele Pislandii kochali ten świat gorącą nienawiścią i wyrażali szacunek dla jego odmienności pianą soczystą na ustach i krwawymi gałami. Panował w tej pięknej krainie niezwykle utalentowany w mlaskaniu, mściwy, ale brzydki, wredny, ale kotonormatywny władca, którego widać było tylko jak stał na drabince. Zwał się ów władca Kurduplosław, zawsze dziewica Pislandię zbaw. Nikt nie wiedział, kto nadał mu tak przecudnie dźwięczne imiona, które były jak miód właśnie. Stąd też uważano, że Pislandia to kraj mlekiem i miodem płynąca, chociaż wszyscy cicho pomijali fakt, iż był to miód z jego uszu. Władca, jak drogie dzieci wiecie, był wielki, jak przecinek. Dlatego w Pislandii przecinki piszemy zawsze wielką literą, większą od nas samych, tak? Bo kto czyni inaczej, ten jest ohydną kreaturą wyznającą literacką neobolszewię. No, mądre dzieci. Już wiecie, że Pislandia to nasz kraj. A to nie jest bajka, ale najprawdziwsza prawda, co wam opowiadam, prawda? Jak drogie dzieci wiecie, władca zasłynął wspaniałymi czynami. Uratował króla dawnego państwa Polską zwanego, niejakiego Sobieskiego od strasznych komunistów, jakich Turkami wtedy zwano. Turek to był taki pokraka, Drogie dzieci, który nie wierzył we wniebowzięcie świętego brata Kurduplosława zawsze dziewicy Pislandię zbawa, ani w przeczystość nigdy niezmienianych majtek Kurduplosława zawsze dziewicy Pislandię zbawa. Tak, niewierny był. Mało tego, ten Turek był, nie bójcie się dzieci, śniady. Tak, miał nienormalny kolor skóry, ale nie bójcie się dzieci, nie bójcie się dzieci. Za uratowanie ten niejaki Sobieski wynalazł wódkę Sobieski, którą tak chętnie przy modlitwie pijają wasi rodzice za dar 500+, które Kurduplosław z własnej piersi wyrywa co miesiąc w podarunku dla swojego ukochanego ludu. Władca nasz zmusił też do pokłonu wszystkie inne państwa. Wygrał pierwszą i drugą wojnę światową, a także secesyjną, gdzie pokazał Amerykanom, jak należy traktować murzynów. Wielki to jest władca, wszyscy to wiemy. Nie ma słów, aby wyrazić jego wielkość, bo każde słowo jest zbyt małostkowe. Tak było zawsze z naszym władcą. Wszyscy go uwielbiali. Nawet błoto i brud ziemi uwielbiały, gdy po nich stąpał i skakały z radością na jego przecudnie niechlujne szaty marki z pieprza i dziadu, pozostając tam nawet na czas tak wielkich uroczystości jak tygodnice, podczas których poddani dostawali orgazmu i nawiedzał ich duch świętego brata władcy, władcy, który sam maczał przyolśniewająco brudne swe podśmierdnięte paluszki w jego wniebowzięciu. Tak, dzieci. Przesłodkie to i przecudnie cuchnące trupem paluszki. Władca nieraz dotykał tymi paluszkami młodzieńców i starców w ciepłych miejscach. Pamiętajcie, by marzyć, bo może i wam trafi się to wielkie szczęście być dotkniętym cudowniej, niż dotyka was ksiądz dobrodziej. Wyobraźcie sobie, że w tej przecudnej krainie była wioska, w której żyli wierni poddani Kurduplosława. Tak wierni, że nieomal co tydzień robili pogromy potworom, co ubierały się w tak ohydne ubrania, w kolorach tęczowych, czytały książki, myły się częściej niż Kurduplosław zawsze dziewica Pislandię zbaw, bo myły się częściej niż raz na rok. Częściej niż raz na rok. Och, dzieci, ja nie chciałem was tak przestraszyć. Pamiętajcie, że mycie to sposób na depopulację, wynaleziony przez opozycję.
Wierni mieszkańcy stawiali kapliczki w kształcie świętego samolotu. Codziennie odprawiali codziennice, aby pokazać, jak słuszne jest wyznanie stworzone przez Kurduplosława, zawsze dziewicę Pislandię Zbawa, którego uznawali wszyscy za wcielenie prawdziwego Boga. Pomimo ich świętości narodził się w owej wiosce brzydki i przygłupi chłopczyk, który w życiu nauczył się jedynie trzymania długopisu. Inne dzieci przezywały go budyniem albo po prostu idiotą. Nieważne, jak okrutne były to wyzwiska, on tylko podpisywał dokumenty, a najbardziej uwielbiał podpisywać in blanco. Pod warunkiem, że mu ktoś gniewem Kurduplosława zawsze dziewicy Pislandię Zbawa pogroził. Zdyscyplinowany chłopie, nieprawdaż? Pewnego dnia ktoś z możnych wioski zlitował się nad chłopcem i postanowił napisać do władcy, aby ten mu pomógł. Wiadomość doszła do władcy, gdy ten akurat bawił się swoim małym śmierdziuszkiem, marząc o bliskości kota, który się właśnie obraził. Tak, drogie dzieci, jedynie kot ma prawo do wyrażania swoich opinii przed obliczem władcy. Jedynie kot. Zapamiętajcie. Władca, by przeczytać list, schował śmierdziuszka, zapominając o zamku błyskawicznym, co było i jest symbolem jego odwiecznej uwagi całkowicie poświęconej sprawom państwa. Przeczytał i zapłakał. Kot też zapłakał, widząc władcę płaczącego. A asystentka władcy, niejaka pani Basia, musiała się napić nerwosolu. Dość tego, zakrzyknął władca. Nie będzie mi żadna chamska hołota gorszego sortu chłopca o tak przecudnej duszy krzywdziła. Lektyka! Do pokoju wpadli poddani, wsadzili ich władcę do lektyki i zawieźli do wsi. Zanim jednak dojechali, policja już aresztowała tam chamską hołotę pod pozorem włamania przez rozstrzelanie. Został się tylko chłopczyk z długopisem i jego przyszła święta matka i przyszły święty ojciec. Władcy założono na nogi klapki. Postawiono drabinkę. Zstąpił ci on jak anioł po drabince tej Jakubowej. Spojrzał w głupkowate oczy chłopca i zapałał taką miłością, że o mało, a poślizgnąłby się i spadł. Lecz nie spadł. On stał.
I śmierdziuszek też stał. Wiernie. Chłopcze, oto masz nowy dekret. Umiesz podpisać? Zapytał władczo mlaskając władca. I think that, I think that. Mów chrześcijańską mową jak święty Lech, młodzieńcze, nie tą chamską. Już dawno nakazałem Bretix. <laughs> Bretix Asterix? Zapytał, wytrzeszczając głupkowate oczy młodzieniec, a służba króla pod nosem westchnęła. Zamknąć mordy! Krzyknął władca na służbę, aż wszyscy zbledli. Podpiszesz? I w tym momencie, drogie dzieci, stał się cud. Młodzieniec z powagą do ręki wziął długopis i podpisał dokument tak zamaszyście, że aż liście z drzew pospadały. Chodź tu, młodzieńcze, ucałuj, rzekł władca i dał młodzieńcowi do ucałowania. Nie dosłyszeliście, dzieci? Przecież mówię jasno. Dał młodzieńcowi do ucałowania. Oj, dzieci, no jak to co dał? Nieładnie pytać. Nie mówić nikomu, a czynić trzeba, jak wam proboszcz tłumaczy od lat. Oj, niedobre dzieci, pamiętajcie, tylko nie mówcie nikomu. Tylko nie mówcie nikomu. Tak ma być. To święta tradycja. Wszyscy tak robią. Tak trzeba. Młodzieniec ucałował. Władca się uradował. Służba odetchnęła z ulgą. Młodzieńcze, tylko chamska hołota nie potrafiła docenić twojego talentu do podpisywania i całowania. Zostaniesz prezydentem mojego państwa. Będziesz podpisywał latami, całował latami i cieszył się tak głupkowato, jak cieszysz się w tej chwili. Ale wiesz, co będzie w tym wszystkim najpiękniejsze? Zapytał władca. Że cały lud będzie się cieszył razem z tobą przez 10 prezydenckich twoich kadencji. Patrz! Kurduplosław zawsze dziewica Pislandię zbaw klasnął w dłonie i służba radośnie zaczęła grać chłopcu na dudach. Wierni powiesili na drzewach kilka tęczowych potworów. Policja zademonstrowała na jednym służącym, jak działają środki przymusu bezpośredniego, aż zabrakło gazu łzawiącego i prądu w baterii paralizatora. I wszyscy radośnie zaczęli tańczyć jak na weselu. I nikt nie odważył się nazwać tego chocholim tańcem, bo to wymyślił jakiś parch z przeszłości. Komuch, czy Turek, albo gorzej Lewak, za przeproszeniem jakiś Wyspiański, czy jak mu tam, wiecie, no. Pamiętajcie, drogie dzieci.
Imię Kurduplosława zawsze dziewicy Pislandię zbawa, dźwięczeć będzie jeszcze przez 1000 lat, aby upamiętniać jego wielkie czyny i duda. <clears throat> Przepraszam, cuda. Do widzenia, drogie dzieci.